Ważne pojęcie na maturę z historii. Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. WRON to nielegalny, pozakonstytucyjny organ, który istniał od nocy z 12 na 13 grudnia 1981 roku aż do lipca 1983. WRON jest ściśle powiązany ze stanem wojennym. Właśnie w trakcie tego stanu wojennego Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego miała zarządzać Polską. Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego składała się z generałów i pułkowników. W jej skład wchodził chociażby Wojciech Jaruzelski czy też Czesław Kiszczak. Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego była uznawana za Polaków za wroga, za przeciwnika. Stąd w latach 80. powstawało bardzo dużo karykatur czy też haseł skierowanych przeciwko WRON. Chociażby jednym z takich haseł było to, że wrona orła nie pokona. Dlatego, jeżeli na maturze pod koniec arkusza maturalnego widzisz zadanie, które dotyczy jakiegoś ptaka, jakiejś wrony, mamy ilustrację lub jakieś hasło, to możesz być niemal pewny, że chodzi o Wojskową Radę Ocalenia Narodowego. Jeżeli szukasz więcej ciekawostek czy rad maturalnych, to sprawdź media społecznościowe Akademii Historii.